W tym zadaniu mamy podane, że cosinus beta jest równy minus jedna trzecia i beta należy do przedziału od pi do trzech drugich pi i musimy obliczyć wartość wyrażenia sinus od beta minus jedna trzecia pi. Ponieważ mamy tutaj sinus z różnicy dwóch kątów, to możemy zastosować wzór na sinus różnicy dwóch kątów. Takie wzory mamy podane w tablicach maturalnych na sinus i cosinus sumy i różnicy kątów. W naszym przypadku będziemy chcieli skorzystać oczywiście z tego wzoru sinus alfa minus beta. W naszym przypadku mamy oczywiście sinus beta minus jedna trzecia pi, czyli zapiszemy, że to się równa sinus pierwszego kąta, czyli sinus bety, razy cosinus drugiego kąta, czyli kąta jedna trzecia pi, to zapiszę prościej, że to jest pi trzecich. Dalej mamy minus cosinus pierwszego kąta, czyli cosinus kąta beta i jeszcze mamy razy sinus drugiego kąta, czyli w naszym przypadku pi trzecich. No i zobaczmy, co otrzymaliśmy. Sinusa bety nie mamy na razie, także tu nie mamy co podstawić. Napiszę, przepiszę zatem sinus beta razy cosinus pi trzecich to jest inaczej cosinus sześćdziesięciu stopni, czyli to będzie jedna druga. Sinus beta razy jedna druga mamy, a tutaj minus cosinus beta mamy podane z treści zadania, że to jest minus jedna trzecia, czyli będziemy mieli minus minus jedna trzecia, to od razu napiszę plus jedna trzecia i jeszcze razy sinus sześćdziesięciu stopni to jest pierwiastek z trzech przez dwa. Więc w zasadzie praktycznie wszystko mamy, potrzebujemy tylko sinusa bety, a tego możemy bardzo łatwo obliczyć, mając cosinus, mianowicie z jedynki trygonometrycznej. Napiszmy, że sinus kwadrat beta plus cosinus kwadrat beta, to od razu obliczę, że minus jedna trzecia do kwadratu to jest jedna dziewiąta i że to się równa jeden z jedynki trygonometrycznej, czyli otrzymujemy, że sinus kwadrat beta to się równa jeden minus jedna dziewiąta, czyli osiem dziewiątych, czyli sinus beta to się równa pierwiastek z tej liczby, pierwiastek z ośmiu to dwa pierwiastki z dwóch, a pierwiastek z dziewięciu to trzy. No i jeszcze mamy drugie rozwiązanie, że sinus beta jest równy minus tej liczby, czyli minus dwa pierwiastki z dwóch przez trzy. W naszym przypadku kąt beta należy do trzeciej ćwiartki od pi do trzech drugich pi i w tej ćwiartce zarówno sinus, jak i cosinus są ujemne, czyli to rozwiązanie dodatnie nie spełnia naszego założenia o tym, że kąt beta należy do trzeciej ćwiartki, możemy napisać nie należy do dziedziny, bierzemy tylko sinusa beta równego minus dwa pierwiastki z dwóch przez trzy. No to mamy wszystko. Podstawiamy pod sinus beta minus dwa pierwiastki z dwóch przez trzy, wszystko jeszcze razy jedna druga i plus tutaj będzie pierwiastek z trzech przez sześć. To się równa. Tu nie będę skracał, wymnożę, żeby mieć wspólny mianownik, czyli będziemy mieli dwa pierwiastki z dwóch, oczywiście na minusie, podzielić na sześć plus pierwiastek z trzech podzielić na sześć, czyli to się równa, ostatecznie możemy zapisać minus dwa pierwiastki z dwóch plus pierwiastek z trzech podzielić na sześć. No i taką odpowiedź mamy podaną w podpunkcie A.